Trenerze K K S Kalisz wciąż niepokonany. Ostatnie zwycięstwo ze Stomilem Olsztyn jeden do zera, skromne, ale bardzo cenne. Jakby trener ocenił ten występ?
No tak, no, cieszymy się z tego zwycięstwa. Nadal faktycznie jesteśmy drużyną niepokonaną. Na pewno to nie był łatwe, to nie było łatwe spotkanie, tak? Stomil Olsztyn w pierwszej połowie zagrał dobre, dobre spotkanie i mieliśmy trudne momenty, ale przetrwaliśmy to i w drugiej połowie nasza gra znacznie się poprawiła i stworzyliśmy sobie kilka sytuacji do stworzenia, do strzelenia bramki i w konsekwencji Nestor Gordillo strzelił jednego zwycięskiego gola, z czego się bardzo cieszymy.
No i teraz w środę bardzo ważne spotkanie pucharowe z Widzewem Łódź. Wiemy, jakim zainteresowaniem cieszy się to spotkanie wśród kibiców. No jak trener tutaj przygotowuje zespół do tego meczu sezonu?
No na pewno tak, no, święto w Kaliszu, tak, żeby zapotrzebowanie na bilety spore i no chcielibyśmy się w tym meczu zaprezentować z jak najlepszej strony. No wiadomo, przeciwnik gra w Ekstraklasie, różnica dwóch klas, no, czeka nas na pewno bardzo trudne spotkanie, no ale będziemy chcieli powalczyć, zaprezentować się z jak najlepszej strony i, i jest to ciekawe takie, taka możliwość zmierzenia się właśnie z drużyną, która na co dzień występuje w Ekstraklasie i sam jestem ciekaw, jak na, na tle Widzewa się zaprezentujemy.
Jeszcze chciałem się zapytać, bo dzisiaj do zespołu dołączył Piotr Zmorzyński, grający na obronie, ale także na, na pomocy. Jak trener by ocenił to wzmocnienie? Czy ta pozycja to była taka właśnie, to miejsce, w którym szukał trener wzmocnienia?
No, cieszymy się, że, bo tak, cieszymy się, że dołączył do nas kolejny piłkarz, bo wiadomo, no to jest, jakby nie patrzeć, jeszcze początek sezonu, na pewno gdzieś mogą być kartki, tak, także to jest kolejny zawodnik już doświadczony, który mam nadzieję pomoże tutaj zespołowi w osiąganiu jak najlepszy, naj, najlepszych celów. Chciałem zaprosić wszystkich sympatyków K K S-u na środowy mecz. Widzimy się na stadionie o godzinie osiemnastej piętnaście. Mam nadzieję, że drużyna zaprezentuje się z jak najlepszej strony i pokaże dobrą piłkę.
Piotr, gratulacje. K K S Kalisz nadal niepokonany, cenne zwycięstwo w Olsztynie. No i jak atmosfera w zespole, w zespole po, po tym zwycięstwie?
Na pewno atmosfera jest bardzo dobra ze względu na to, że przede wszystkim wynik robimy bardzo dobry na chwilę obecną. Wiadomo, nie ma też co e, gdzieś tam e, popadać w hura optymizm, bo to dopiero siódmy mecz, no ale naprawdę Dobrze to wygląda i, i każdy gdzieś tam pozytywnie patrzy w przyszłość.
No i teraz w środę mecz sezonu, starcie z Widzewem Łódź. Jak się zapatrujecie na to spotkanie i jak wyglądają przygotowania do niego?
Na pewno będzie to no, bardzo wymagający przeciwnik. Nie ukrywajmy, Widzew jest w Ekstraklasie i też bardzo dobry wynik tam na chwilę obecną gdzieś powiedzmy tworzy. No my mamy swój pomysł na mecz, na pewno wiemy, co będziemy chcieli w tym meczu zagrać i gdzieś będziemy upatrywać swoje szanse właśnie w tym pomyśle. No, jak wyjdzie, to się okaże w środę, ale, ale tak jak mówiłem, gdzieś tam naprawdę jesteśmy mocni, dobrze się czujemy i, i chcemy sprawić naprawdę fajną przyjemność naszym kibicom. Oczywiście zapraszam wszystkich na mecz, yy, zobaczyć nas na żywo, bo, bo wydaje mi się, że, że warto przyjść, zobaczyć takie święto piłkarskie w Kaliszu, jakie jest mecz z Widzewem.